Trafię zadymiarza, tylko żeby to był... Jest!
Powinniśmy znowu zrobić taki odcinek z basenem, pamiętasz?
Jaki?
No taki, że jak nie trafisz zadymiarza, to wskakujesz do basenu.
A, no dobra, to dwadzieścia tysięcy łapek pod tym filmem i to robimy. Wiesz, że już jest nagrywanie odpalone.
A nie.
Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest oczywiście mój brachol.
Hydra.
Mój brachol Gracjan. No i słuchajcie, dzisiaj robimy mega, mega fajny challenge w Brawl Stars, ponieważ jak widzicie, jestem na koncie Damian Kruk, czyli na tym koncie, na którym robiłem opening ze Smilexem kiedyś wielki, potem znowu opening na dwa ekrany i w tym momencie mam trzynastu zadymiarzy, no bo nie mam nikogo, jak widzicie, z alei pucharów, ale zostają mi tutaj same epickie, mityczne, e, właśnie legendarne i chromatyczne postacie do odblokowania.
Legend.
No i dzisiaj postanowiliśmy, że będziemy tak długo otwierać megaboxy, aż w końcu trafimy zadymiarza. No i kto zaczyna? Kto będzie pierwszy otwierał megaboxa?
Nie, dziękuję.
Nie, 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 kamień, papier, nożyce do jednego, szybko.
Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce.
A do ilu gramy?
Wygrałem, wygrałem.
A do dwóch gramy.
Do jednego!
Do dwóch!
Do jednego!
Do dwóch!
Do jednego było uczciwie zawsze, ty.
Dwa.
Ja pierwszy, dobra.
A zazwyczaj było do trzech.
Albo wiesz co? Nie, spoko, spoko. Ty chcesz pierwszy? Możesz pierwszy, jasne. Ja ci odpuszczam. Ja wygrałem i możesz pierwszy.
Na pewno.
<laughs> Szanse wyglądają, słuchajcie, tak, czyli są naprawdę całkiem duże, więc myślę, że niedługo trafimy jakiegoś zadymiarza. Nie wiem, ile kasy będę musiał wydać, pewnie, pewnie sporo, ale na początku, wiesz co, doładuję nam?
Mm.
A doładuje nam Jolo najpierw za pięćdziesiąt złotych gemy. Także już pięć dyszek zostaje wydane, zobaczymy, <laughs> ile więcej będziemy musieli, będę musiał wydać na ten odcinek, bo to w sumie z mojej kieszeni wszystko idzie.
Policzymy pod koniec.
O, jeszcze muszę oczywiście pamiętać, słuchajcie, o wpisaniu kodu Damian, bo bym prawie zapomniał. O, dobra, kod wpisany, super. Bo to jest takie świeże konto i musicie w ogóle, słuchajcie, sami sprawdzać, czy macie wpisany ten kod Damian, bo generalnie bardzo mi tym pomagacie, mega mnie wspieracie, dziękuję każdemu, kto używa właśnie mojego kodu. No to gemy są już na moim koncie, a jeżeli wy chcielibyście, żebyśmy zrobili więcej takich odcinków, że właśnie otwieramy mega boxy, aż w końcu nam coś wypadnie, w ogóle tam jest megabox na promocji, to może od niego zaczniemy, e, to Gracuś, ile łapek musi być pod tym filmem?
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści tysięcy? A może kompromis i dwadzieścia jeden tysięcy siedemset?
dwadzieścia dwa tysiące.
dwadzieścia dwa tysiące, dobra, no to dwadzieścia dwa tysiące łapek pod tym filmem i nagrywamy kolejny odcinek, że otwieramy megaboxy, aż po prostu nam coś nie wyleci. Także Gracjan, ty otwierasz pierwszego, to możesz go kliknąć.
Nie pierwsze dwa?
Yy, nie, jednego, jeszcze go nie otwieraj. Bo słuchajcie, jeszcze musimy wam powiedzieć o jednej rzeczy. Czekaj, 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 bo jest kara. Słuchajcie, jak się otworzy megaboxa i nie wypadnie nowa postać, to co? Pamiętasz?
Psikanie wodą.
No, są tutaj, słuchajcie, bohaterowie Gojitsu i generalnie tych bohaterów mamy tutaj dosyć dużo. Jeżeli komuś nic nie wypadnie, to bierze na przykład tutaj jakiegoś takiego losowego zad- o, zadymiarza, no <laughs> losową postać, na przykład, na przykład tego i, i ten na przykład psika wodą.
Ten psika wodą.
I wtedy na nabieramy sobie nim wody i tamten drugi dostaje wtedy wodą. Tych postaci generalnie jest strasznie dużo i każda na przykład ma jakiś specjalny środek unikatowy. O, zobaczcie, jakieś dziwne rzeczy.
Ten gryzie.
Ej, który ci się najbardziej podobał, bo zawsze mówiłeś, a Hydra, bo Hydra ma taką potrójną rozciągliwość, nie? Czy jakoś tak, wow, ale sobie...
Tak, i jeszcze, jeszcze może, może psikać wodą.
Ten! No.
Ło! Ten co zrobił. Niektóre na przykład mogą gryźć jak ten, czyli będzie trzeba, <laughs> jeżeli zostanie taki wylosowany, no to będziesz wgryziony po prostu w tyłek.
No to nie boli. To nie boli.
<laughs> No wiem, że nie boli. No i tych postaci mamy, słuchajcie, jak widzicie tutaj całą torbę, jeszcze dokładamy te postacie z powrotem. Ogólnie to mamy ich jeszcze dwadzieścia takich zapakowanych, totalnie całych. I teraz pewnie jesteście ciekawi, gdzie można kupić sobie właśnie takie fajne figurki Gojitsu. To słuchajcie, są na to dwie opcje. Pierwsza jest taka, że wchodzicie w link w, w opisie, czyli wchodzicie na Allegro i na Allegro sobie takich kupujecie, albo po prostu wchodzicie na Allegro i wpisujecie właśnie Gojitsu figurki i możecie tam sobie je właśnie nabyć. A kolejną, drugą opcją jest to, że skoro mamy jeszcze dwadzieścia takich właśnie fajnych postaci Gojitsu, to uznaliśmy, że możemy wam to rozdać. No i spod tego odcinka chciałbym dać dziesięciu osobom właśnie takie figurki Gojitsu, yy, więc jeżeli chciałbyś, mordeczko, dostać taką figurkę, to napisz jakiś komentarz na temat tego filmu. Na przykład możesz napisać, dlaczego chciałbyś taką fajną figurkę jak Gojitsu. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole. Takie proste wymagania i dziesięć figurek macie tutaj dzisiaj od nas do wygrania. A pozostałe, słuchajcie, dziesięć figurek też chciałbym wam rozdać, tylko że pod zdjęciem na moim Instagramie. Także wpadajcie na Instagram Damian cztery T, tutaj jest Instagram. Wpadajcie na mój Instagram i tam będzie najnowsze zdjęcie właśnie nasze z tymi figurkami. Możecie wbić pod nie i napisać też jakiś komentarz pod tym zdjęciem, zostawić serduszko pod tym zdjęciem i będziecie mogli wygrać dziesięć dodatkowych e, właśnie takich e, figurek od nas. Wybierzemy właśnie komentarze i wam je rozdamy. To dawaj, klikaj. Możesz otwierać tego megaboxa i zobaczmy, jaką masz liczbę.
Pięć.
Piątkę, czyli nie będziesz miał zadymiarza raczej. Pokaż, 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 nie masz. Nie masz, dobra, nie masz.
Nie.
Okej, no to ja ci już losuję.
Ale jest bonus, ale jest bonus.
Ej, nic nie masz, nic nie masz, wydałeś moje, moje pieniądze i nic nie trafiłeś, także dobra, odbierzmy to jeszcze za darmo na Dzień Kobiet. W ogóle wszystkim paniom życzymy wszystkiego najlepszego, każdej zadymiarze życzymy wszystkiego najlepszego właśnie z okazji Dnia Kobiet. Nie wiem, kiedy oglądacie ten film, pewnie dużo później, ale no. <laughs> Dobra, gościu, no to losujesz. Czym będziesz dostawał? Czy będziesz dostawał jakimś wodnym, czy może gryzącym, czy może w ogóle jakimś dinozaurem? Bum.
Gryząc.
Ej, dobra, ale jak mocno to zrobić? Gotowy?
No coś ci.
Trzy, dwa. Poczułeś coś?
Patrzyłem w kość, ale no za bardzo.
<laughs> Ej, trzeci paznokcie obgryzłem?
Au.
Nie. A, bo to tylko taki bajer, ale w sumie fajnie się rusza. Dobra, ej, to od teraz robimy, że muszą być tylko wodne, co?
Nie.
Dobra, ulepszmy jeszcze tych wszystkich zadymiarzy tutaj.
Ale właśnie...
Gacjan, czy ty mi... W ogóle ja tu miałem golda, ja tu miałem chyba ze trzydzieści ka golda i to już mi chyba wszystkich poulepszałeś.
Dwadzieścia.
No nie, no dwadzieścia coś było. Chłopie, kiedy ty ich zacząłeś ulepszać?
Dwadzieścia jeden. Dzisiaj rano.
No nie, no, wziął mój telefon i ich ulepszył. Dobra, czekaj. Aha, ty wszystkich poulepszałeś, chłopie, tu każdy był do ulepszania.
No tak.
Dobra, no to wszyscy? Wszyscy, no. No to lecimy z kolejnym, słuchajcie, megaboxem. Tym razem ja otwieram. Mamy jeszcze sto siedemdziesiąt klejnotów z kodem Damian. Boom. I uwaga. To ja otwieram tym razem łokciem. Boom.
Walk, shake.
S. I czyżby odcinek miał się skończyć?
Pup, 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 pup.
Uwaga. Czyżby odcinek miał się skończyć? Czy będzie nowy zadymiarz?
Pip.
Chłopie, co ty? Zlagowałeś mi telefon w pewnym momencie.
No i się zlagował.
Dobra, i uwaga. Czy to będzie nowy zadymiarz? Klik.
Nie.
<laughs> I gadżet, dobra, gadżet do Poco. Czyli dobra, możesz mi wylosować, czym dostanę. Czekaj, ale z zamkniętymi oczami. Odwróć się, odwróć się i losuj. Odwróć się i losuj z naszej torby.
Ale wiesz, że ja wiem po dotyku.
I co, hydrę sobie wziąłeś, oszuście? No dobra, niech będzie. Jak...
Będziesz miał potrójny atak wodny.
Słuchajcie, on wczoraj za mną latał, latał za mną, za moim kotem i latał jeszcze za Sisi i normalnie nas wodą lał.
Do widzenia.
Egzekuj karę i teraz twój megabox leci. Gotowy? No dawaj. Tylko nie, żebym nie był cały mokry, dobra? Dlaczego po koszulce, Andrzej? Ej, ty masz trzy głowy na nim?
Ale co? No tak.
Dlaczego masz trzy głowy? No nie, dlatego hydrę sobie wziąłeś, ty mały cheaterze. Jaki cheater mały, no. Dlatego hydrę. I w ciemno, w ciemno, no. A w następnym też ci daję z wodą, nie ma opcji, że mi gryzienie weźmiesz.
Dobra.
<laughs> Nie, no jeszcze mi telefon pomoczył. Jaki Andrzej? Dobra, teraz ty otwierasz, proszę cię bardzo, otwieraj Megabox. Megabox dla cyby. Proszę cię bardzo. Klikaj tego megaboxa i zobaczymy, co tam ci... Ej, co tak się schowałeś? A może...
O nie.
Już otworzyłeś?
Pięć, pięć.
<laughs> Ej, to mi się nie podoba, myślałem, że w trzecim megaboxie może trafimy nową postać. A nie, Hydra wraca, Hydra wraca.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ej, dobra, dwoma rękami będę losował. <laughs> Dobra, gotowy? Mogę wybrać dwie? Nie, no jedną wezmę. No dobra.
Red.
O, dobra, jest wodny. Wodny? Jest, dobra, wodny. Ten co robi? Ten jest po prostu taki gumowy chyba. Okej, dobra, to potrzymaj, masz ich. Proszę cię.
Teraz musisz dać taką wstawkę two house later.
<laughs> Nie no.
Już się wraca.
Ej, możesz odpalić mi następnego megaboxa, tylko nie klikaj.
Ły, ły. Tak. Damian, gemów masz za mało.
Co?
Gemów masz za mało.
Jak to gemów mam za mało?
No za mało, no.
Jak to?
No zobacz.
Jezu, ile doładować znowu? Znowu pięć dych?
Nie, dawaj od razu tyle.
Nie no nie, za dwa tysiące gemów już? Gościu, czekaj. No nie wiem, ja ufam, że pięć dych wystarczy jeszcze, ej.
No jeszcze będzie.
Ja jak nie trafimy teraz zadymiarza, to przypał. Bo to dużo kasy zaraz będzie szło.
sto złotych.
To już będzie lepiej było poczekać na jakąś ofertę. Tak sobie tylko... Jezus Maria! Polało mnie, wylałeś mi całego mojego. Pyk. Ja już go będę klikał.
Two house A. Like.
Nie, no wylał mi się!
Nie, nie, nie ma drugi raz!
Poczekaj. Czekaj, no nie, bo mi się nie napełnił, żeby napełnił.
No to otwieram za ciebie.
No nie otwieraj!
Two house later.
Specjalnie zabrałeś korek od kranu, żebym nie mógł go napełnić? Ale ty jesteś małą cheaterką.
Tam nie ma koraka.
Dobra, chłopie, szykuj się.
Ej, no nie ma telefonu.
Szykuj się!
No pierwszy z trzech miejsc.
<laughs> Trochę cię polałem, jest dobrze.
Mogłeś dać maskę teraz.
Ej, patrz to.
Au!
<laughs> Sorry.
No!
Co ty? Ej, nie! No przestań, nie! Dobra, gotowy? Teraz ja.
No dawaj, dawaj.
Dobra, zrób mi trzy obroty, dawaj. Ty mi zrobisz obroty, ty mi zrobisz magię, ja coś trafię. Raz.
Wii!
Dwa. No chłop się blokuje, żeby mi się dobrze nie kręcić.
Wii! Wii!
Dobra, masz, otwórz za mnie. To będzie jako mój. Ha! Znowu szóstka. Ej.
No ale to, to ja otworzyłem przecież.
No nie, kradnę ci moc, czeko, to normalnie, co mówiłem, że to się liczy jako mój.
Nie.
Dobra, uwaga, czy to będzie zadymiarz? Jeżeli to będzie zadymiarz, to w tym momencie kończy się odcinek i wygrywam go i dostajesz jako przegrany z pięciu takich.
Nie.
A jak będzie gadżet, to ja dostaję. Dobra, deal?
K, K, K.
Zakład. Jak będzie gadżet albo star power, to ja dostaję z pięciu takich wodą.
Nie. Nie, dziękuję, nie, nie.
A jeżeli to będzie zadymiarz, to ty dostajesz z pięciu wodą. Dawaj, zakład.
Okej.
Na pewno?
Tak.
No dobra.
No jest takie samo.
Ale jednym z nich będzie Hydra.
Ale będę musiał wyjąć telefon. Mam kieszeni.
No dobra, okej, uczciwie. Dobra, gotowe? Trzy, cztery. No nie! <laughs> Dlaczego Shelly? Gadżet? No dobra.
Jeden, dwa,
No dobra, no. Albo o, ja już ci kupiłem Megaboxa.
cztery.
Chłop, co mi strzelił w ogóle z wody. Ja.
Przepraszam.
Ej, przegrałem najgorszy zakład na świecie.
Tak.
Będę cały mokry zaraz. On się tak zemści. Zobaczycie, albo on będzie jednego pięć razy pompował i będzie pewnie przychodził. Dobra, bo teraz jest jego megabox, to musimy poczekać. Przepraszam, widzowie. Ja mogę wam tylko powiedzieć w mojej przerwie, że polecam subskrybować ten kanał, bo lecimy po milion, jak ktoś jeszcze nie subuje. A widzę, że tutaj pięćdziesiąt procent osób, która ogląda ten film, nie subskrybuje, to koniecznie wciskajcie ten czerwony guziczek, guziczek, bo wbijamy milion. Dobra, chłopie, idziesz tu? Masz pięć?
Fajna rzecz.
No dobra.
Fajna rzecz.
No to chodź.
Zaczynamy od Hydry.
Dobra, masz, otwórz megaboxa, bo ten jest twój. Znowu szóstka, dobra, to masz, lej mnie najpierw i potem możesz to otworzyć. Jezu, no tego to mocno! I to jest hydra z jednego tylko? Ona jest fest mocna.
No. Hydra jako jeden.
Ja zmieniam ko- No, w mikrofon, w telefon, w laptopa, we wszystko.
A mikrofon to jest mój.
Całe... No, no, no to fajnie, że twój, to można zniszczyć, tak? No przestań! No chłopie, nie no ten. To jest zimne fest, ja ci ciepłą wodę lałem. Dlaczego w plecy? Ej, jaką mam wielką plamę, no chłop, co zrobił?
Bo w jednym miejscu było.
Co zrobił w ogóle? No pff.
A ty to w ogóle wody nie ma.
Ta, nie ma wody, no. Jak, jak się, jak jestem, jak z basenu jakbym wychodził. No szóstkę mamy, ja muszę się poświęcać, bo ej, zrobiłem najgłupszy zakład na świecie.
No mówiłem ci, żeby...
Ej, on stakuje specjalnie to miejsce i tylko w to jedno miejsce mi wodę nalewa, żebym był fest mokry. No serio, patrzcie, co tu się dzieje? Jest całe mokre. Wytyfy, Gacuś, dlaczego w to jedno miejsce? Przestań tam lać, normalnie mnie polewaj. No co za chłop.
Tak ja ci ja wszystko użyłem, bo ja już wiem.
No weź nie w to miejsce, uff.
Tak.
Jaki...
No nie ma to!
No ten nic nie ma. Dobra, otwieraj tego megaboxa.
Jest! Au! Au.
Otwieraj tego megaboxa, bo muszę cię lać. Dobra, uwaga, jak będzie jedynka. I teraz, dobra.
Mm.
Trafiasz zadymiarza?
Ale z jednego, nie z pięciu.
<laughs> No co? Już stówę wydałem i nadal nie ma zadymiarza? Nie no dobra, jeszcze za pięćdziesiąt doładuję. Słuchajcie, pamiętajcie o, kode, o kodzie Damian, jak będziecie coś kupować.
Ciekawe.
Ja, ale...
Ale z jednego i nie hydry.
Hydra, bo ty nie dostajesz hydrą. Hydra, bo nie dostajesz hydrą, Andrzej.
Turu, tu, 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 turu, tu, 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 tu.
Jestem cały mokry?
Plecy, plecy, plecy!
Nie, dlaczego ty mnie w plecy lałeś? Ja bym wolał...
Plecy!
Chodź tu na środek.
Plecy!
Przecież to jest mały ten. Ej, ta hydra jest faktycznie ultra rare. Ja. Ha, dobra. Dobra, Gracjan jest mokry, to możemy trafiać zadymiarza. Ej, widzowie, który to już jest megabox? Ej, jeżeli ktoś może, to niech napisze, którego już megaboxa otworzyliśmy, bo ja już nie wiem.
Chyba szósty, chyba piąty.
Chyba piąty, nie wiem, napiszcie w komentarzach, który to jest megabox, bo ja nie pamiętam.
A ile razy Mailexem otwierałeś?
Nie wiem, dużo. Łącznie to na pewno dużo. Dobra, trzy, cztery, bum. Teraz pewnie jakaś piąta, no. Ej, nie, no źle, bo zaraz będzie sto pięćdziesiąt złotych i nic.
Ty, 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 ty.
Ech, ten znowu idzie mnie polać.
No i cały telefon, chłop cały telefon zalał.
Ej, mój telefon! Wytrzyj go!
No teraz to nie mam jak, no otwieraj, no ile ty znowu hydrę? Chłop trzeci raz mi hydrę wziął. No to, a nie, no sobie sam psiknąłem, siadaj tu. No nie, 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 no i muszę zmienić tą koszulkę, zmieniam koszulkę.
Nie! Musisz przeżyć!
Dobra, bierz to.
Musisz przeżyć!
Dlaczego z tobą odcinki wychodzą takie grube, że jestem cały mokry albo coś? Dobra, dawaj. O, ciekawie. Ciekawe, ile mamy gemów? No co?
sto pięćdziesiąt złotych.
Ej, sto pięćdziesiąt złotych w tym momencie poszło, widzowie.
Uj! Tak.
Ty, ile my łapek? dwadzieścia dwa tysiące łapek, do, że taki kolejny odcinek będzie za tyle. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, i znowu sto siedemdziesiąt, czy może za stówę już doładuję?
sześćset złotych. To może weź już zaraz do stówę.
Nie no, już się boję. Ej, widzowie, ja już tutaj dwieście złotych wydaję. Co jest? Pff, tu musi być dużo łapek. Miejmy nadzieję.
Trzy! Sto tysięcy.
Teraz ja, i ty jesteś mokry, nie? Dobra, bum. Dobra, to nieważne. To ja, dobra, ja to ja, to ja otwórz teraz tę megaboxa, a ja ci po prostu też przyniosę jedną, normalną. W ogóle mieliśmy robić losową, ale ta woda jest taka mocna w porównaniu do tego gryzienia, że zrezygnowaliśmy z tej wody.
Ej, bo pięć.
Co?
Bo pięć.
Otworzyłeś już? Ale serio, masz pięć?
No tak.
No to dostajesz dwa strzały.
Nie no, wiesz, mam dziewiętnaście po prostu. Two house later.
No to dostajesz dwa strzały.
Ej, no czemu?
Hehe.
No to ja też idę już. Pa, pa.
No, ty masz jednego teraz. Ale nie może być hydra. Ty masz zakaz na hydrę, Andrzej. Ty masz totalny zakaz na hydrę.
Dobra, dobra, biorę jakiegoś innego. Tego biorę, okej.
Ty nic nie trafiłeś tu, dobra, to ja trafiam zadymiarza i kończę odcinek. Ale jak się skończy odcinek, to znaczy, że już mnie nie możesz lać.
Nie, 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 nie.
Nie. Co jest? Dlaczego?
Ile tam jest?
Nieważne!
Czyli pięć.
<laughs> Nie lej mnie już wodą! Lej, lej, no były piątki.
Ale ile?
Ej, tego zadymiarza to my chyba zaraz za tyle kasy nie trafimy żadnego.
Dobrze, że dwa przyszykowałem.
Dobra, czemu ty mnie w plecy lejesz, chłopie? Lej mnie normalnie.
Czekaj.
Lej mnie normalnie, bo tam jest tak zimno.
Dobrze, że dwa przyszykowałem.
Zes... No hydrę? No ty, Andrzeju! Bierz tą hydrę ode mnie. Siadaj na tyłku, otwieraj megaboxa. No co za typ? Całego mnie zalałeś już. Jest wreszcie, to będzie zadymiarz, to już będzie koniec odcinka. A nawet już możesz sobie trafiać zadymiarza, tylko żeby to był... Jest! Wreszcie! Wreszcie mamy to!
Wygrałem, a ty... No i za to, że przegrałeś, dostaniesz wszyscy, dla wszystkich.
Dobra. Nie, to zrobimy tak. Za to, że przegrałem, masz hydrę, ale ostatni raz hydrą nie możesz zalać.
No kijo.
No, nie wiem ile musieliśmy otworzyć megaboxów, żeby go w końcu trafić. Jeżeli wiecie, ile megaboxów nam było do tego potrzebnych, ile gemów wydaliśmy, to koniecznie napiszcie w komentarzu.
No policzcie.
No i słuchajcie, jeszcze czekam na moją karę, to wam w międzyczasie przypomnę, że dziesięć takich fajnych figurek Gojitsu będzie właśnie, nie, dwadzieścia będzie, słuchajcie, do wygrania ode mnie, dziesięć na moim Instagramie Damian cztery T, a dziesięć rozdamy wam właśnie tutaj z komentarzy. Ile tego? Ile tego? Za dużo! Za dużo! Za dużo! Ty, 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 ty! Jedna miała być hydra! Miała być jedna hydra! Chodź tu! Chodź tu!
Nie!
Chodź tu! Oj nie, nie.
O nie, nie, tak się nie będziemy bawić. Tak się nie będziemy bawić. Zalał mnie całego. Zaraz go dopadniemy.
O, co się mam krzesło!
Ja mam kamerę, nie możesz mnie polać. Co z tego, że masz krzesło? A, mam cię, mam cię, zostałeś polany! No odsuń się ode mnie! Dobra, masz go, ja uciekam. Jezu, <laughs> chłopie goni. Dobra, koniec, koniec już. Dobra, zostałem się, zostałem, zrewanżowałem się. Ła, co mnie ma? <laughs> Dobra, słuchajcie, w tym filmie od nas to by było na tyle, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. dwadzieścia dwa tysiące łapek to kolejny odcinek z jakimś wyzwaniem i właśnie trafianiem nowych zadymiarzy na tym koncie. Cześć!
Pa!
Jesteś nienormalny.
Nie, to ty.
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E, e, Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E, e, Eluwina, aha, Eluwina, aha.